Hej, hej, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ellirth i ze mną jest
Mara i świnki morskie.
i nasze świnki morskie. Opowiemy Wam dzisiaj o tym, jak przygotować się do zaproszenia do siebie do domu właśnie takiej słodkiej, miłej świnki morskiej.
Tak, jeśli decydujemy się na przygarnięcie świnki morskiej, to najpierw powinniśmy się zastanowić, skąd taką świnkę wziąć. Na pewno nie powinniśmy kupować jej w sklepie zoologicznym, ponieważ świnki takie pochodzą z pseudohodowli, gdzie żyją w naprawdę bardzo złych warunkach. Możemy zdecydować się na adopcję, co jest najlepszym wyborem, lub ewentualnie kupić świnkę z zarejestrowanej hodowli, gdzie są trzymane w odpowiednich warunkach, a właściciele wiedzą, jak postępować z tymi zwierzakami.
I zwierzaki są zdrowe.
Tak.
Bo kupując w sklepie nigdy nie mamy pewności, czy te świnki są do końca zdrowe i może się okazać smutna rzecz, że świnka po 2-3 dniach po prostu zdycha, bo miała gdzieś tam ukrytą chorobę, o której sprzedawca w sklepie zoologicznym nas albo nie poinformował, albo sam po prostu nie wiedział.
Funiek, którego wzięliśmy do sklepu zoologicznego, bo nie wiedzieliśmy jeszcze o adopcji,
Tak, tego brzdąca, co tu wcina siano.
miał na przykład wszawicę. Na szczęście tylko, bo bywają gorsze przypadki.
Tak, tylko. Tak, teraz ostatnio widzieliśmy, że były dwie świnki trzymane razem i najprawdopodobniej miały grzybice, tak?
Jakąś chorobę skórną.
Tak. Ale sklep akurat się zajął, rozdzielił świnki i ostatnio widać było, że świnki są tak.
W dużo lepszym stanie i futro ładnie im odrasta.
Co o świnkach? Jeżeli decydujemy się na świnkę morską, rozważmy wzięcie jej pary. Świnki są zwierzątkami stadnymi i lubią być w grupach. Czują się wtedy lepiej, raźniej i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeżeli rozważamy wzięcie świnki morskiej, mamy tą świnkę na przykład przez jakiś czas, ale widzimy, że świnka robi się na przykład osowiała, jest mało ruchliwa, mało aktywna. Rozważmy dobranie jej drugiej świnki, oczywiście tej samej płci.
Lub wykastrowanej, lub wysterylizowanej.
Tak, w zależności od płci, ale nie doprowadzajmy do sytuacji, że mamy świnki osobnych płci, które są w stanie się rozmnażać.
Tak. I nie kastrujmy lub nie sterylizujmy świnek na siłę, dlatego że to jest niebezpieczny zabieg, więc raczej postarajmy się po prostu zaadoptować czy kupić z hodowli świnki tej samej płci, żeby nie ryzykować operacji.
Tak, adoptując świnkę morską, Mamy pewność, oczywiście adoptując ją z odpowiedniego miejsca, mamy pewność co do kilku rzeczy. Przede wszystkim, że świnka jest zdrowa. Świnki, które adoptujemy ze Stowarzyszenia Pomocy Świnkom Morskim, gdzieś tam będzie odnośnik do ich strony. Mamy pewność, że świnka jest zdrowa, gdyż te świnki znajdują się pod stałą opieką weterynaryjną, że świnki są konkretnej płci, bo pójdziemy do sklepu zoologicznego i sprzedawca...
Sprzedawcy nie mają pojęcia tak naprawdę o tym.
Tak, i on spojrzy, a to jest samica, po czym okazuje się później, że to jednak jest samiec i pojawia się problem w momencie, kiedy faktycznie druga świnka to samica. I w tym momencie pojawia się problem. To tak jak mówię, do dwóch rzeczy, do tego, że jest zdrowa i że jest to samiec bądź samica, mamy pewność. Trzecia opcja jest taka, że jest możliwość adoptowania od razu dwóch świnek, które już ze sobą żyły, co eliminuje nam problem późniejszego, powiedzmy, tak, do późniejszych
Kłótni późniejszych. Ale nie wyklucza tego problemu, ponieważ świnki i po kilku latach jednej z nich może nagle coś odbić i zacznie atakować drugą świnkę, bo będzie chciała przejąć władzę.
tak, dokładnie. Przygotowując się do świnki morskiej, tak rozważamy wzięcie świnki morskiej, w co powinniśmy się wyposażyć, myśląc o zaadoptowaniu świnki morskiej.
Przede wszystkim w klatkę, nie akwarium.
Tak, nie akwarium. Akwarium odradzamy z racji takiej, że wiadomo, plusem niby jest to, że się nie brudzi, świnka nie wyrzuca sianka i tak dalej, i tak dalej. Ale weźmy pod uwagę aspekt taki, że akwarium jest słabo wentylowane, tak? Nie chodzi o wstawienie wiatraczka do środka, tylko o to, że jest to szkło dookoła, jakby nie patrzeć. Im wyższe akwarium, tym jest gorszy przepływ powietrza i proste doświadczenie, zamknijcie się w toalecie w małym pomieszczonku i spróbujcie tam żyć.
Pooddychać.
Tak, tam żyć. I to nie mówimy o świeżo wysprzątanej toalecie, żeby nie było. Także tak, przede wszystkim klatka.
Tak, czego w klatce nie powinno być, może też warto zaznaczyć na samym początku.
Tak, w klatce nie powinno być żadnego rodzaju kołowrotków. Wiadomo, świnki morskie niekiedy kojarzą się, a taki fajny chomiczek, tak? W żadnym, tak, to nie chomik, w żadnym wypadku żadnych kołowrotków, żadnych szelek do wyprowadzania.
Ale to nie chomik.
Zresztą ja sobie nie wyobrażam, jak świnkę morską można by było wyprowadzić, ona by zginęła w pierwszej lepszej trawie.
Ale tak, żadnych szelek do wyprowadzania, żadnych kul spacerowych. Dlaczego śpieszymy z wyjaśnieniem? Świnki morskie mają słaby kręgosłup.
Tak, i może stać im się krzywda.
Tak, i może stać im się krzywda.
W klatce nie powinno być, to już dotyczy żywienia, ale nie powinniśmy kupować raczej kolb takich teoretycznie przeznaczonych dla gryzoni, dlatego że one są często, te składniki są w nich posklejane jajkiem lub miodem, który no nie jest składnikiem, który świnki powinny jeść.
Tak, które powinny otrzymywać. Co do samej klatki, są pewne obwarowania, jeśli chodzi o posiadanie jednej bądź więcej świnek.
No tak, klatka dla jednej świnki powinna mieć minimum 80 cm, każda kolejna świnka dodatkowe 20 cm, minimum. Nasze świnki mieszkają w klatce, która ma 100 cm, więc no jest to takie
Tak, to jest... Oczywiście mówimy o szerokości.
o długości.
O długości. Tak, długości.
<laughs> Jest to minimum, ale nasze świnki mogą sobie przez cały dzień biegać, mają tutaj otwarte, więc mogą się do woli wyhasać. No i w przyszłości planujemy też zakup większej klatki i więcej świnek.
Tak, i więcej świnek. Sytuacja ze świnkami była dość śmieszna. Oczywiście jest to opowieść na inną razę, że tak powiem. W każdym razie, co może się znajdować i co powinno się znajdować w klatce świnek? Co się może znajdować? Może się znajdować taki hamaczek. Świnki są znane z uwielbienia do wylegiwania się i do leniuchowania, więc taki hamaczek to jest bardzo, powiedziałbym, chyba tak, pożądana rzecz.
<laughs> Pożądana rzecz.
Dodatkowo poidełko. Poidełka są różne. Część ludzi na przykład ma wodę w miseczkach dla świnek. My osobiście uważamy, że jest to raz, że niewygodne, a dwa, ślepa uliczka.
Niewygodne i
Poza tym przy tym małym białym rozbójniku woda w miseczce postałaby pierwsze 30 sekund, a później zostałaby wylana. On ma swoją wizję klatki.
tak, on zawsze przestawia wszystko po swojemu. Możemy także zaopatrzyć się w poduchy, o, pobrudziły już, w jakieś tam norki, do których świnki mogą wejść, są szczególnie przydatne w <laughs> jakieś chłodniejsze dni, kiedy świnka może po prostu schować się do takiej norki i ugrzać.
Tak, dodatkowo Tutaj w rogu, w lewym rogu klatki widzicie kuwetkę. Posiadamy kuwetkę ze względów nieestetycznych, a takiej czystości. Nasze świnki z automatu chyba nauczyły się, że jak jest...
Funiek, tak, Bysio rzadko kiedy <laughs> Bysio lubi załatwiać się obok kuwety. Nie chce mu się zrobić tego ostatniego kroku.
Tak, ale mimo wszystko w klatce jest nieco czyściej, jeśli jest kuwetka. Przynajmniej w stosunku, jeśli chodzi o Fuńka. Dodatkowo jeszcze tutaj jest... Może ja się ruszę i pokażę. Tutaj jest... Musisz się przesunąć. Tutaj jest taka kula na sianko. I tu jest taka pewna zależność. Sama kula nie jest zła, aczkolwiek musi być dobrze umiejscowiona. Dlaczego musi być dobrze umiejscowiona?
Taka kula może być niebezpieczna, zwłaszcza jeśli właśnie mamy dwie świnki, dlatego że na przykład jedna świnka może ją bujnąć, a druga może stać z drugiej strony i na przykład sianko, jakieś tam źdźbło wystające może dostać się do oka i po prostu uszkodzić śwince wzrok. Dlatego kulka powinna być tak umiejscowiona, żeby się po prostu nie bujała, tak? Nasza jest jakby w kącie klatki, więc nie ma możliwości, żeby się ruszała. Musimy też zwrócić uwagę, kiedy kupujemy taką kulę, żeby nie miała zbyt dużych odstępów pomiędzy tymi pręcikami, dlatego że świnka mogłaby tam włożyć głowę i po prostu zaklinować ją. No i mamy nieszczęście.
Tak. Czy jeszcze coś na temat wyposażenia klatki? A, jeszcze osobiście polecamy zaopatrzyć się w miseczki nie plastikowe, a ceramiczne, ze względu na to, że ceramiczne są cięższe, świnki rzadziej mają na tyle siły, żeby po prostu wywalić wszystko, co się znajduje w miseczce.
Miseczce. W klatce mogą być też zrobione lub już kupione jakby z klatką dodatkowe półeczki, które zapewniają więcej miejsca. U nas przez jakiś czas taka półeczka była.
No, zaraz nawet pokażę, tylko ją wezmę.
Ach, mówisz o tej. Ja mówię o tej wcześniejszej. No, ta też.
Tak, wcześniejszej tak, ale swojego czasu czasem stoi u nas taka półeczka. Wbrew pozorom nie jest ona przystosowana, tak?
Tak. To jest jakiś fragment szafki kuchennej, <laughs> który został znaleziony w garażu.
Znaczy przygotowana bez... Tak, to nie jest przygotowana specjalnie dla świnek. To była kupiona kiedyś tam do kuchni na różne takie pierdółki. Została zaadoptowana
Klatki.
do klatki świnkom morskim, które bardzo często lubią się na tym wylegiwać. Aktualnie jest hamaczek w tym miejscu.
Hamaczek. Trzeba też uważać właśnie a propos miseczek ceramicznych, które są ciężkie. Może lepiej nie kłaść ich właśnie na takich półeczkach, zwłaszcza jeśli nie mają zabezpieczonych krawędzi, dlatego że na przykład nasz Funiek, kiedy sprzątam i Kładę miseczki na tej półce, potrafi je po prostu zrzucić łebkiem i akurat tak mogłaby przechodzić i dostać po głowie taką ceramiczną miseczką, a to też nie skończyłoby się dobrze.
Druga świnka jakby się tam napatoczyła, to... Tak, więc załóżmy, posiadamy już klatkę. Posiadamy wyposażenie do klatki, jesteśmy przygotowani. Co dalej? Ano dalej podłoże do tej klatki. Wbrew pozorom jest to dość istotna kwestia, jeśli chodzi o podłoże.
Może w ogóle najpierw <laughs> powinniśmy uwzględnić podłoże, a później akcesoria, bo to jest podstawa.
No nie, kupując klatkę możemy od razu zaopatrzyć się w akcesoria.
Dobra, nieważne.
<laughs>
W każdym razie u nas akurat w klatce jest żwirek, taki jak widzicie w kuwecie, pod spodem. Na to położona jest mata łazienkowa. Zwykła łazienkowa mata, którą można kupić w jakimś sklepie z akcesoriami do domu. I jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Powiedzmy raz na tam 5 dni zmieniamy ten żwirek. Matę zmieniam średnio tak co 3 dni. Wystarczy ją po prostu wyszorować.
Żwirek wygląda mniej więcej w ten sposób. To są takie jak drewienko, jak coś w tym stylu.
Tak. Mhm. Wystarczy ją po prostu wyprać w pralce albo wyszorować gąbką z szarym mydłem. To jest ważne, żeby świnki, żeby nie używać po prostu jakichś środków, które mogłyby świnkom zaszkodzić, jakichś detergentów. Co jeszcze? No, my akurat zastosowaliśmy takie rozwiązanie, ale ludzie używają różnych rzeczy. Czasem sypią same trociny, czasem żwirek i na to trocinę. No, trocinę akurat mieliśmy na początku, natomiast nie było to najlepsze rozwiązanie, dlatego że no, niekoniecznie odpowiadało nam to, że nasz pokój pachniał jak sklep zoologiczny.
No nie. To raz, a dwa
Poza tym robił się bałagan i ciężko było sprzątnąć. Tak to na co dzień zamiotę po prostu te bobki z maty i jest czysto, a no, z trocin to wybierać raczej ciężko. Ludzie używają też tak zwanych dry bedów, czyli takich podkładów, które jakby wyglądają jak taki miękki kocyk, ale mają właściwości, nie wiem, czy nie przepuszczają.
jak pieluchy.
Nie wiem do końca, o co tam chodzi. W każdym razie zapewniają to, że nie jest mokro. Aczkolwiek czytałam opinię, że po kilku praniach ten dry bed traci swoje właściwości. Jest w ogóle bardzo drogi, a po kilku praniach traci swoje właściwości i niestety zaczyna przemakać i w klatce jest mokro.
Tak, dlatego jeżeli chcemy, żeby było czysto, schludnie i tak dalej, osobiście polecamy właśnie zastosowanie zwykłej maty łazienkowej, którą można kupić Praktycznie w każdym sklepie z takimi rzeczami. My osobiście zaopatrujemy się w sklepie z różnymi rzeczami przeznaczonymi do łazienek, a pod spodem właśnie sypiemy taki żwirek i tak jak Mara mówiła, jest to bardzo dobre i tanie rozwiązanie w gruncie rzeczy.
Wygodne. Tak, świnki mają miękko, więc mogą się położyć właściwie w każdym miejscu w klatce. Używa się także podkładów higienicznych lub można położyć jakieś polarowe kocyki, ale nie wiem, nie testowaliśmy tego rozwiązania, więc
Tak, jeszcze warto wspomnieć, że jeżeli chodzi o żwirek, który pokazaliśmy, są różne rodzaje żwirku. Świnki morskie muszą mieć żwirek bezzapachowy i o neutralnym pH.
neutralne.
Taki jest najlepszy.
Tak, także żadnych lawendowych ani innych.
Tak, żadnych zapachowych, nic takiego, bo to...
Taki żwirek możemy kupić na przykład w sklepie zoologicznym. Po prostu żwirek dla kota. Tylko uważajmy, żeby nie kupić żwirku. Kupiliśmy go jako pierwszy. Silikonowego, tak się chyba nazywał, jeśli dobrze pamiętam. Ponieważ on się zbryla, jakby świnka zjadła takiego żwirku, to niestety mógłby jej napuchnąć w żołądku i znowu mamy nieszczęście.
Tak, i mógłby zakleić świnkę i świnka by się raz, że męczyła, dwa, że prawdopodobnie mogłaby nie przeżyć takiego zabiegu. Tak jak mówimy, polecamy, praktycznie w każdym sklepie zoologicznym powinien być taki żwirek, jak wcześniej pokazaliśmy.
Z dodatkowego wyposażenia klatki, oprócz już tych pluszowych rzeczy, o których mówiliśmy, można jeszcze na przykład wstawić świnkom jakiś domek. To jest pożądane zwłaszcza na początku, kiedy dopiero oswajamy świnkę, ponieważ ma się gdzie schować i czuje...
Mamy domek?
Nie, już nie. I czuje się bezpieczniej. Możemy jeszcze kupić jakieś takie, nie wiem, piłeczki z drewnianych pałąków, w które można na przykład wepchnąć jakieś smakołyki dla świnek i wtedy mają zabawę, bo wydłubują to z pomiędzy tego drewna, więc
Tak. Oczywiście polecamy, jeśli chodzi o właśnie poidełka. My wzięliśmy duże poidełko, trochę za duże, <laughs> jak dla tych świnek morskich. Poprzednie było za małe i zamiast wziąć średnie, to wzięliśmy duże. Tak jak mówiliśmy wcześniej, polecamy raczej z poidełek wziąć nawet większe poidełko, gdyż świnki mogą pić różnie i to tak jest.
niektóre nie piją wcale, wystarcza im po prostu woda zawarta w pokarmach, więc
Tak, w pokarmach. Tu jest dość taki prosty, łatwy przykład. Funiek pije, no, można powiedzieć, sporadycznie, natomiast Bysio, jak się przyssie do butelki, to granatem go nie oderwiesz.
no tak. Tak.
Coś jeszcze na temat klatki?
Na temat samej klatki można jeszcze dodać, jeśli decydujecie się na zakup, no to przede wszystkim jak największa, tak? My też właśnie zamierzamy powiększyć. Ta klatka też nie jest dobra pod tym względem, że jest tutaj pokryta jakąś emalią, nie wiem co to jest.
Emalią.
Najlepsze są klatki ocynkowane, dlatego że po prostu jak świnki je gryzą, to nie grozi im jakieś zatrucie. Nasze na szczęście jakoś tak się nie interesują za specjalnie, także
Tak, świnki najczęściej chyba gryzą klatkę, jeżeli są niewypuszczane, chcą wyjść, są niewybiegane i tak dalej. U nas ten problem odpada ze względu na to, że świnki mają praktycznie do dyspozycji cały pokój, który jest odpowiednio zabezpieczony dla świnek morskich, co rozumiemy przez zabezpieczony.
zabezpieczone,
Wszelkiego rodzaju zakamarki, kable, puszki, które są od prądu, są pozabezpieczane. Nie ma w pokoju żadnych takich ostrych przedmiotów na ziemi, bądź przedmiotów, które mogłyby zostać zjedzone przez świnki.
zjedzone i świnka by się zatruła.
Tak, o czymś jeszcze nie wspomniałem. Co na wybiegu może się znajdować? To może być takie dość interesujące.
Tak, to znaczy zacznijmy od tego, jak świnki powinny się wydostawać na wybieg. Jeśli mamy klatkę na podłodze, to warto po prostu otworzyć im, ale trzeba pamiętać, żeby świnki nie biegały, nie skakiwały po tych prętach, dlatego że mogą sobie po prostu uszkodzić łapki. Trzeba coś położyć, nie wiem, ręcznik, kawałek koca, my akurat mamy kawałek maty, coś, co zabezpieczy łapki przed dostaniem się pomiędzy pręty podczas skoku. Podaj kapciocha. Możemy na przykład jakieś większe zabawki, które nie mieszczą się do klatki. My tu mamy takie dwa kapciochy, tak zwane kapciochy, tak, takie budki z poduszką w środku, w których świnki mogą po prostu schować się, wylegiwać.
Z poduszką.
Nie mamy już teraz, ale mieliśmy też taki tunel. No tunele, takie jakieś miejsca do schowania się, do przytulenia się do poduszki są jak najbardziej wskazane na wybiegu.
Tak, dodatkowo jeszcze warto zwrócić uwagę na to, jak dany wybieg jest zabezpieczony przed, że tak powiem, ingerencją z zewnątrz. Bardzo ważne jest to w momencie, kiedy mamy inne zwierzęta w domu. My posiadamy jeszcze dwa jamniki labradora, zatem pokój, w którym świnki sobie biegają, jest cały czas zamknięty. Nawet jeżeli nie ma żadnego z nas w pokoju, pokój jest zamknięty, żadne inne stworzenie nie ma do tego pokoju dostępu.
Tak, ale trzeba też uważać na zagrożenia już zupełnie z zewnątrz.
Jak na przykład wychodzimy z pokoju, w którym są świnki, to nie zostawiajmy szeroko otwartych okien czy balkonu, dlatego że jakiś kot, jakiś, nie wiem, większy ptak.
Łasica.
Jeśli świnki są młode, to po prostu może takie zwierzę wtargnąć, wyczuć właśnie ofiary i potraktować świnki jak pokarm.
Tak, dodatkowo jeśli jest to jeszcze wolny wybieg, to świnka może sobie zrobić krzywdę, wyjść na balkon, spaść i też zrobić sobie krzywdę.
Jeśli chodzi o klatkę i zapewnienie śwince jakichś podstawowych warunków, to chyba już wszystko.
Tak, to już jest wszystko. W następnym materiale opowiemy Wam o tym, czym żywić świnkę morską, co jej przygotowywać, czego się wystrzegać w pokarmach dla świnek morskich. Również podamy chyba dwie czy kilka firm, które są dobre w dostarczaniu odpowiedniego pożywienia świnkom morskim. A w tym momencie to by było na tyle. Oczywiście oceniajcie materiał. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tego konkretnego materiału, zadawajcie je tam, nie w tą stronę, tam na dole w komentarzach. My w miarę własnych możliwości postaramy się udzielić jakichś sensownych odpowiedzi. Znaczy, postaramy się udzielić Wam sensownych odpowiedzi i takich, żeby spełniały Wasze oczekiwania. Oczywiście wszystko, co dotyczy początków opieki nad świnkami morskimi. W tym momencie żegnamy się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.
Cześć.